Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec i witam was bardzo serdecznie w Dead by Daylight, kolejnym odcinku na moim kanale, a jest ze mną dzisiaj tylko Wojtek.
Tak, jestem tylko ja, bo Maciek powiedział, że tylko ze mną będzie teraz nagrywać D B D.
Słuchajcie... <laughs> Słucham?
Aga, Tomku, przepraszamy was.
Słuchajcie, jako że mamy fazę na Dead by Daylight, stwierdziłem, że nagram kolejnego randoma z Dead by Daylight.
Ty masz.
Ja mam bardzo wielką fazę i e, podexpiłem sobie troszkę Nancy, wykorzystałem pięćset tysięcy punktów, wbiłem mi dwudziesty drugi poziom i mam samoopiekę, mam niezłomność, mam adrenalinę i mam ostateczny cios, także zestaw perków taki w sumie, powiem wam szczerze, że bardzo fajny.
Ej, właśnie, czekaj.
Nie ukrywam. O, widzę, że tutaj ktoś gra też naszą nową Nancy. Wojtek oczywiście gra Steve'em, także uważam, że...
Tak.
Znaczy jeszcze odkąd gram nie trafiliśmy na, na tego Demogorgona, jako wiecie, ra-, randomowego killera.
Kurde.
Natomiast jest duża szansa i widzę, że znowu jest taki dziwny system dopasowywania poziomów. Bo ostatnio jak grałem sobie meczyki, słuchajcie, dopasowywało mi, ja mam piętnastą rangę, dopasowywało mi e, ludzi z poziomem ósmym, dziewiątym i siódmym. Ja byłem na piętnastej, także taki trochę, tak trochę dziwnie. O, tylko ja dałem Wojtek tego? Nikt więcej nie dał?
O, ja zapomniałem, ale ja nie mam na nim, ale ja nie mam na nim żadnych takich specjalnych.
No wiecie co?
Albo na mapy, albo na jakieś szczęście, czy jakieś gówna inne.
Nie ma żadnych specjalnych. No ja wziąłem na dodatkowe punkty, bo no nie wiem, przydadzą się, żeby ją bardziej wkoksić. Ja sobie zawsze zostawiam taki, wiecie, bezpieczny zapas punktów, w razie czego i zawsze jest to pięćset tysięcy, <laughs> bo może sobie pod expię też Steve'a. Chociaż nie ukrywam, że Nancy, ja wiem, że wszystkie postaci, słuchajcie, biegają tak samo i mają takie samo jakby poruszanie się, poruszanie się tempo, tempo poruszania się, prędkość, <laughs> ale
Znaczy najważniejsze to jest to, żeby na danej postaci odblokować po prostu perki, które mogą się dziedziczyć i wsio. A reszta to tam...
tak, więc słuchajcie, udało mnie się mieć tą niezłomność całą u, u niej, więc jest spoko. I samo opieka, i D S też spoko, i adrenalinka mega fajnie, także zestaw taki bardzo, bardzo fajny. No i też patrzcie, nie mamy nowej mapki teraz.
Startowy.
Tak. I gdzieś tam, słuchajcie, jak robiłem drzewko, to udało mnie się zrobić to, to drzewko z... W sensie dostać na drzewku, jak to się nazywa, tą, tą nową mapkę. Także użyję to w bardzo fajnym momencie. <laughs>
Eee, jest piła.
Jest piła, ale...
Podstawowy.
Ale my już... Czemu oni uciekają wszyscy? Oni są normalni?
No ja uciekłem stamtąd, przecież on tam idzie.
Ale wy... No i wlazł we mnie oczywiście, jak zawsze.
No, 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 no to dlaczego nie uciekasz? Przecież mówiłem, że idzie.
Ale przecież zwiewam, o co ty gadasz? Wlazłem w niego centralnie, jak sobie szedł do nas spokojnie. No, jak zawsze pierwszy. <laughs> Nie. Czemu tu nie ma żadnej dykty?
No on cię goni cały czas.
Dykty! Dyktę chcę! O, tu jest dykta. Spadaj! Na bambus.
Na bambus, bambany, bamban.
Bambony. <laughs> Ba- tak, Wojtek, bambony.
<laughs>
<laughs>
Bambony.
Idę do góry.
Bonobo.
Bonobo, idę do góry. Bambony do góry!
Ja, słuchajcie, jestem w tym D L C zakochany, uważam, że jest świetne. Demogorgon dalej mnie straszy, dalej mam zawały. No gdzie? Spadaj! Ej, on mnie, Wojtek, dalej goni, czujesz to? Czujesz bluesa?
Czuję.
Róbcie geny, róbcie geny. Ja się, ja się, ja się z nim pogonię.
No ja robię, ale to... Że on cię chyba zaraz dziabnie.
No, Nancy, go! A! No i...
No, mówiłem. Ma tańce go, go, go.
Jest pytanie, czy on mnie weźmie, czy ja sobie będę mógł wstać, słuchajcie. Yy, stoi koło mnie. Ja się nie ruszę. No, a ty biczo wredna. No trudno, dobrze, dobrze, dobrze. Tu jest haczyk, widzę, ale może, może...
Dobra. Dwa geny zrobione.
Nie, powiesi mnie. Powiesił mnie, no! Lębadziarzu tu jeden!
Idą po ciebie?
Mm, ktoś biegnie teoretycznie, ale nie wiem. Te dwie osoby się w ogóle odwróciły gdzieś tam, nie wiem, czy to coś...
Ja robię gena, bo ja mam jeszcze tą skrzynkę dobrą.
To ty robisz gena, druga osoba sobie idzie w drugą stronę, a on kampi pod hakiem u mnie.
Aha.
No, to w zasadzie nic się nie zmienia, nie? Ej, jaki, jaki to jest, jaki to jest mega słabe.
Dobra.
Idź stąd! Aha, ty...
Będzie go wykurzyć.
Yy... <laughs> Co to w ogóle miało być, koleś? <laughs> Ej, Wojtek, on ma jakieś dziwne lagi, dlatego że psuł gena i psuł gena na mnie jakby. I kampi cały czas koło mnie, sobie robi takie kółeczka wokół mnie, nie? Żeby czasem, żeby czasem nikt mnie nie zdjął. Ale spokojnie, mam D S a, mam D S a.
Mhm.
No trudno, no co. No jak zawsze, no. No co kurde wracasz? Idź stąd, frajerze jeden. Aha, no ja już sobie łobluję, oczywiście, super.
Dobra, jolo.
Jaki frajer. Dobra, Jolo mi się włączyło.
Pierdzielaj.
Tak, włączył mi się D S. No i bie- <laughs> biegnie za nami, czaisz?
No uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie!
Aha, no.
Ech.
Mhm. No podnieś mnie, podnieś mnie. To ja ci pokażę zaraz.
Go traf.
Trafiłem.
Goni cię cały czas?
Czekaj, bo on tu biega wokół budynku.
Oczywiście, że tak. No jaki frajer! Aha, no, pod hakiem.
Hmm.
Ja nie wierzę.
Ale mam wrażenie, że to jest chyba ktoś, kto pierwszy raz gra nim, bo ani razu nie użył tego. Piły.
Ale wiesz co, ja sobie użyję zaraz mojego... A, bo i nie, uży... nie użyję.
No nie użyjesz, no.
Umieram! A on nie wiedział, że tam jest hak. Nie wierzę.
To może się wyiglujesz.
No może się... Chociaż wątpię, ale spróbuję. Tak, wyiglowałem się spod haka.
No to... Masz adrenalinę?
No mam.
Kurde. Gonicie?
Nie.
Dobrze. No to trzy, dwa, jeden.
Ulecz mnie. Heal me. O, jak dobrze. Ale Wojtek, powiem ci, że, że krew w żyłach miałem zmrożoną. <laughs> I ja pierkur. Dobra, otwieram bramę.
Goni mnie.
Gonicie?
Tak.
To chodź do bramy koło tej dużej em, fabryki, nie wiem co to jest silos, nie wiem, nie, nie, to nie jest silos.
Wiem, co.
No, ta duża fa fabryka, przetwornia czy cokolwiek.
To szybko.
Chodź, otworzyłem. Idzie tu? O, idzie, idzie.
Idzie.
A, wciągnęło.
Nie, to nie. Kolego.
Ale powiem wam szczerze, że na...
<coughs> Wnioskuję, że on ma dziewię- on ma dziewiętnasta dwudziesta ranga. Na bank.
To znaczy ja ci powiem, że ja byłem przekonany, że, my, że ja detnę.
No oczywiście, dwudziesta ranga.
Naprawdę.
A tam ci pouciekali?
A wszyscy wyszli?
A, ta czeka na klapę. Ta gdzieś łazi. Szuka... To nie, to chyba nie ma sensu patrzeć.
Hmm. Nie ma sensu, ale byłem pewny, że, że ja już po prostu dednę, nie? Dobra, to ja kontynuuj sobie ładnie.
Ale pan z Włoch.
Pan z Włoch. Pozdrawiamy słoneczną Italię.
Italy.
<laughs> Italy. twelve points.
Italy.
A co to za nieznany błąd wystąpił? Halo. Co za skandal.
Italy.
No i oczywiście, słuchajcie, moi drodzy, jest ten nowy system dodawania znajomych, także proszę bardzo. Dodałem cię, Wojtku.
Ja już to sam dołączam.
Aha. Co ja mogę wziąć? A niech będzie to.
Tylko czekaj, ja się muszę tu yy, ulepszyć.
Liczę na cię. Nie, ja sobie znowu w, wkokrzę sto tysięcy punktów i dopiero potem będę ulepszał. Ja muszę mieć taki bezpieczny próg punktów, słuchajcie.
Kurde, no niezłom.
Ja tak mam, ja nie wiem dlaczego.
Dobra.
<laughs>
Zaryzykuję niezłomnego i zobaczymy, co to da. E, niezłomność. Sobie... No tak, muszę tylko skrzynkę, bo nic innego nie mam.
I ty masz tego perka na tą nową mapę?
Mam.
Dasz go?
Mogę go dać. To jest y, karta Hawkins National Laboratory.
No to daj.
Proszę bardzo. Dałem.
Dobrze.
Dałem. On mi wyskoczył na drzewku gdzieś tam, kiedyś tam i...
Nie, to mi się mi jeszcze nie, nie wyskoczył.
No, to jest pierwszy raz, bo na przykład jak była beta, słuchajcie, w sensie jak był public beta test, to robiłem milion tysięcy razy drzewko i ani razu mi nie wyskoczył na nikim, na nikim ten perk, perk, ta mapa.
Na nikim.
Na nikim. O, i całkiem szybko nam znalazł Wojtek, zobacz. O, tu jak ktoś ma dziewiętnastą rangę, proszę bardzo.
Mia, mia. Mia, mia.
O, siedemnasta. To nie jestem taki najgorszy.
No.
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 Zobaczymy, czy tą, tą mapę w ogóle wylosuję, bo <laughs> wiecie, jak to bywa. I też w sumie taki bardzo szybki meczek był, bo zajęło nam to osiem minut. Ponad.
No, całkiem szybko poszło.
Całkiem szybko poszło. Myślałem, że już nie przeżyję, ale jednak udało się. O, jest moja mapka i ktoś wziął kopertę.
No to, to będzie mapka.
Bardzo dobrze. A jeszcze jak trafimy na ro Rogo Gonzola <laughs> Rododendrona, to w, w ogóle będzie hit.
No, on jest trochę taki...
No Wojtek go, słuchajcie, tak już sobie dokoksił, że on wszystko umie.
Znaczy nie, no ja normalnie tym killerem to mam zerowy <laughs> poziom.
No ale umiesz, po prostu umiesz, no.
Znaczy, czy umiem?
No co nie umiesz?
Z killerami, z killerami to też nie do końca jest tak, że skill liczy się bardzo dużo szczę- liczy się bardzo dużo szczęścia tak na dobrą sprawę z killerami.
Umiesz! O! Jest mapka.
Jak się wszystko, jak się haki rozłożą i wszystko, więc to raz można wygrać, raz można przegrać.
A to prawda. Ale, o, jestem obsesją, ale powiem wam szczerze, że tą mapkę, mimo że jest taka rozległa i jest dwupoziomowa i taka ogromna i gigantyczna, na razie ją lubię. Jeszcze nie mam awersji jak do Gideona. Gideon to jest dla mnie dalej nie.
No, czy mi to tam...
Tu jest w sumie gen. Co można by go zacząć robić? Czarna, gdzie ty...
Ja już, ja już go słyszę.
Ale... Jego, czyli kogo?
Nie wiem.
Ja robię Geniksa.
Jeszcze, ale słyszę, słyszałem.
Nie ma Wojtek żadnej ruiny, także jest okej.
Dobrze. Dobra, ja idę na górę naprawiać gena.
Dobrze. My robimy z czarną na dole. Nie wiem, nie wiem w jakim punkcie mapy jesteśmy.
Znaczy w sumie to czekaj, bo ja nie wiem, czy tu na górze jest, bo to nie zawsze jest przecież.
No właśnie. Jakoś tak ta mapa dziwnie dyszy. Oho, ten już leży.
Jeszcze pode mną tu. Nie ma gena na górze.
Nie ma gena na górze?
Nie.
Uuu. A on tam się gdzieś człapie. Boże, ja się boję.
No ja jestem nad, ja jestem nad.
No ja jestem pod. O fuck.
On chyba...
A! Piła!
Piła.
O cholera. O fa... Jaka piła!
Ej, traper, Boże, sorry. Ja byłem w, afe- w afekcie, cicho.
Kurde, jakbyś mi powiedział, że jest traper. Ja pierdzielę, no wiesz co?
No bo ja się... Cicho, za, za, zastresowałem się.
Kuźwa, gdybym wiedział, że to jest traper, to bym uważał.
I'm sorry. I didn't mean to hurt you. Kurde, jeszcze się skaleczyłem.
No i nie zdążę wstać, on po mnie przyjdzie. Co za... Chociaż? Weźmie mnie czy nie? Zostawią mnie. Idź, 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 idź. No, dobra, to nie, nie ty.
Gdzie tam ten wisi? Przepraszam. Gdzie on jest? Aha, ktoś go zdjął. Wojtek, ja...
Tak. Ja mogę wstać, więc...
Ja ci mogę... No to wstawaj.
Dobra, wstawaj, wstaję.
Gdzie ty jesteś? Halo, tu. O, dzień dobry, chodź.
To chyba nie ja byłem.
Uleczę. No, no co się ły... Nie kręć się jak w betoniarce.
To nie ja!
Nie ty, to mówię do randoma. <laughs> Się zakręciła Megan. I tyle.
Ale tutaj na tej mapie ten killer to też jest.
Jako cały czas, słuchaj, cały czas mi serce wali, rozumiesz to? Cały czas. Kurby zapiał, no nie wierzę!
No.
No i przylazł po mnie.
<clears throat>
Ja pierkur.
Skończyło się rumakowanie.
Ale nie podniesie mnie. Czekaj, nie podniósł mnie na razie. Ja sobie wstanę. Jezu, dobrze mam tego perka od dziadzi, Boże, jak dobrze.
O matko, co tu się wydarza?
Chyba że Wojtek przyjdziesz po mnie szybko.
Czekaj.
A on nie, on po mnie idzie! Nie, czekaj, wziął, wziął pułapkę, wrócił.
Wrócił?
Wziął mnie! No co za maszkaron! Nie wieszaj mnie! Nie wieszaj mnie! No i wiszę, no oczywiście, że muszę pierwszy wisieć. Yy, w przejściu naprzeciwko mnie jest pułapka postawiona, uwaga.
O fuck! Ej, co on to tak porozstawiał?
Sam w swoją wlazł.
Jaki koleś?
Idzie po ciebie, on po ciebie idzie, Wojtek.
No kurna, wyswobódź się z tego!
Liczę na ciebie, ojcze.
No i dzięki, no i to jest... Ja muszę zobaczyć, jaki on ma... Nie, nie wierzę w to, nie.
Aha, tam ci coś robią, bo mnie nikt nie idzie. No to także spoko.
Leczą się.
No leczą się, leczą.
No kuźwa, traper tutaj to też jest, widzę... Bo bardzo ciężko jest te pułapki dojrzeć w ogóle.
Bardzo. One są w przejściach, Wojtek, po prostu się zlewają z tym, z tym gruntem, no.
Tak, i to jest, no...
O, biegnie po mnie czarna, bardzo dobrze. Czarna, szybko, szybko, zanim mi się zrobi, proszę cię, proszę cię, czarna, chodź.
Ale on chyba do was idzie.
Mam D S a w razie czego. Dobra. Ja po ciebie, Wojtek, przyjdę.
Dobra, ale pamiętaj o pułapkach.
Pamiętam. Patrzę pod nogi.
Nie, nie wchodź tu, tu jest pułapka w tym, jak będziesz... O, o, z tej strony, no. Tu nie ma, chodź, szybko biegnij.
No to go.
I cofamy się tam, gdzie przyszedłeś i po prawo. Po lewej, sorry.
Dobra. Niech będzie. Dobra, i stój.
Tu na górę będzie najbezpieczniej, będziemy widzieć, jak idzie.
Stop. Ty i ja ciebie, ty mnie.
Tak. Tak, bo jak ja cię uleczę, to mi się... Pe... Kot.
<laughs> Co kot?
Kot mi się świeci. Nie, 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 no lecz! Nie przestawaj, no przecież jeszcze nie idzie.
No ja się już zestresowałeś mnie tym kotem.
Może się kot świeci, to wiesz.
Dobra, teraz ty mnie.
Masz tą?
Hmm.
Yy, jakiś przedmiot?
No mam skrzynkę.
A jaką masz?
Zwykłą.
Bez dodatków?
Z dodatkami.
Dobra, to idź tu naprawiaj tą tą.
Dobra, idę. Ta mapa ogólnie, słuchajcie, dla mnie się strasznie podoba. Dla mnie jest genialna i to, jak została zrobiona, to jest po prostu, słuchajcie, korytarze, korytarzyki, piętra.
No jest fajna, to trzeba przyznać.
Naprawdę jest dokokszona, no. Ta mapa w ogóle dyszy cała. <laughs> Tutaj ten, ten killer, Wojtek, on ma duże szanse przez to, że te pułapki zlewają się właśnie z tym gruntem.
Tak.
I to jest takie, że biegniesz na pałkę i jeb, pułapka.
Nagle jest dupa.
No. To prawda. Ale zapowiada się drugi dobry meczyk.
No ale też jest inna kwestia, że koleś widzę, że umie ustawiać pułapki. No ale mówię, no ta mapa dla niego to jest idealna.
Mhm. Idealna, no.
Robisz tam tego gena? O.
Zrobiłem właśnie. Gdzie on? Tam gdzieś, dobra.
Ale dziwne jest to, że ja cię uleczyłem i mi się perk nie odpalił.
A jakiego masz perka?
No ja mam tego, że jak kogoś uleczę i ten, to potem wiesz, mogę się sam uleczyć.
Aha, okej. A może musiałeś mnie podnieść, w sensie, wiesz, o dwa stany zdrowia jakby.
Nie, jeden wystarczyło pełne uleczenie. Chyba że ty się macnąłeś delikatnie na początku gdzieś.
Yy, ten... Nie wiem.
I nie było pełne, bo musi być pełne.
O nie. <gasps> Ominął mnie, Jezu, jak dobrze. Idę po tego, co walczy tutaj.
Mhm.
Chodź. Chodź, panie. Kurby zapiał! Sam dla swoją... Ja nie wierzę!
Też wlazłeś. <laughs>
Szajse.
Właśnie to jest to.
Weźmiesz mnie? Weźmiesz mnie. Pewnie, że mnie weźmiesz. I tu jest oczywiście haczyk. <laughs> No nie wierzę. O, ja już obluję.
Gdzie tu są jeszcze jakieś geny? Jest naprawione. Tu jest strasznie ciężko geny znaleźć. Idzie ktoś po ciebie?
Nie. On kogoś goni chyba? Albo i nie? W sumie to nie wiem.
Mam typiarę chyba.
Nie, nikt po mnie nie idzie, ja umrę.
Idę.
Czekam na ciebie, Wojciech. A, gonił. Uważaj, tu jest pułapka!
Wiem, widzę. Tu też jest na wejściu, uciekaj.
O, thank you. Uleczysz mnie?
Tak.
To chodź do góry tu.
Stój, stój, stój.
On tu przybiegnie jak nic. Zobaczysz zaraz. Ja to czuję. Zaraz się pojawi w drzwiach. Na bank, na bank. No nie mówię. No nie mówię.
Idź, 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 idź!
No kurby zapiał!
Gonicie?
No chyba nie, czekaj.
Cholera wrócił.
I need bezpieczną przestrzeń. Safety space.
O fuck!
No nie.
Ale schowana sz... Oh, damn it. Ale ją schował cwaniaczek.
Piszę.
Dobrze, ja tu jestem.
Widzę, tylko tu jest pułapka. Z każdej strony praktycznie. A, ja już stragluję.
Na spokojnie, poczekaj, ja powoli sobie przejdę.
Dobra, biegnij, tu jest, tylko tu jest pułapka. Biegnij, biegnij, biegnij. No, pięknie, kolego. I teraz tu, bo tu jest... Mnie nie leczę, się sam wyleczę.
Na pewno?
Tak, bo mi się właśnie odlicza perk.
Tam jakieś... Słyszę, w kółku te pułapki trzaskają.
Bo on je dobrze rozstawia. Tu jest jeszcze jakiś gen, dwa zostały.
Jaki dobry killer, słuchajcie.
A, a dobra, mnie, i mnie i tak byś nie mógł leczyć, widzisz?
No widzę, widzę, no. Mhm, i zostaliśmy tylko my.
Dobra, uleczyłem się.
Ten gen jest zrobiony.
I ja nie wiem, gdzie tu są geny dalej.
Ja też nie wiem, gdzie są geny. Nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, bladego. Tu będzie gen, za tymi drzwiami. Na bank. Bo one próbują się otworzyć. O nie, ja go słyszę. Kurby zapiał, nie wierzę!
Maciek. Ty już nie żyjesz, prawda?
Ja już nie żyję. Szukaj, szukaj klapy sobie, na dole będzie pewnie.
Mm, to ja wiem, że będzie, ale...
Zostawił mnie. Ale poczekaj, bo rozkłada pułapkę. Ja nie wstanę, nie zdążę wstać, nie ma opcji.
Hmm.
Bierze mnie. Żegnaj, Wojtku, świat się zmienia.
Żegnaj, Maćku.
A co on robi? Wojtek, on coś tutaj kombinuje, jakąś czaczę ze mną.
No, jesteście tu blisko mnie, bo mi się kot świeci.
Ale ja się... Yy, on się, Wojtek, zbadżył.
Jak to?
No, zbadżył się. Ja mu zwiałem. Dzięki temu. Jest piwie.
Okej.
Tak może średnio.
Jest zrobione. No kurde, jak tu jest ciężko te geny znaleźć, no.
To było dziwne, ale dobra, słuchajcie. Fart... Y, fart Andeca. <laughs> Tam jest jeden gen, gdzie te drzwi próbują się otworzyć, tak? One tak charakterystycznie szeleszczą i ja tam muszę pójść.
O, ja tu mam przy wyjściu. Mówisz, że on się zbaczył, tak?
No, zbacz... już znaczy, już mnie gonił, ale ja mu zwiałem, w sensie ukryłem się, także luz. Uleczyłem się właśnie.
Gdzie są te drzwi, o które mi chodzi? Gdzie one teraz są? Tu jest gen. Robię gena, Wojtek.
No ja też.
Nie wiem, czy się uda, bo on tu pewnie gdzieś krąży jak rzutnik jakiś. Krążyciel, normalny krążyciel.
No krąży... O kur...
Przyszedł do ciebie?
Wybuchnąłem gena.
Mhm. No ja reperuję. Repairing machen.
Nie wierzę, że mnie nie widział. Aha, no.
No, nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Oczywiście.
Ale meczyk dobry i zacięty i zawzięty, Wojtek. Bardzo dobry.
No to fakt, tylko że...
Tylko że on się zbaczył, bo ja już bym dawno zdedził, gdyby nie to jego... <gasps> No gdzie ty przybiegłeś?
Mówisz, że ja wiem, gdzie idę.
No kur...
Nie mam, nie mam tej, nie mam więzi, więc nie widzę, gdzie łażę.
Czy on wlazł w swoją pułapkę sam? No by zapiał, kur! Spadaj! No bo przecież...
<clears throat> Dobra, ja wracam do tamtego gena.
Nie wierzę. No super, bo ja...
Robić go szybko.
Jakim cudem ja mu zwiałem? Przecież to jest niemożliwe.
Ale on regresji dokonał. Chryste.
Ja go gdzieś słyszę, tylko jeszcze nie wiem z której strony. No idzie, no kuciapa jedna, zafarbowana na blond! Tam była... Nie... No i dupa. Ale Wojtek on mnie zostawił.
Domyślam.
On mnie zostawił, więc ja się zrobię. Ja sobie wstanę. Wstań i powiedz, nie jestem sam. A i podnosi mnie. Patrz, prawie, prawie, no prawie, no.
Kurde, ja mam samoopieki, to jest najgorsze.
No ja ginę, pa, szukaj klapy.
Mhm.
Także żegnaj gienia, świat się zmienia. Szukaj, szukaj. Szukaj, ty mnie, szukaj, szukaj.
No i no.
O nie. Nie widział mnie.
Ej, ona nigdzie nie huczy, nie?
No właśnie.
Ja pierkur. <laughs>
To jest żart z tą klapą?
On pewnie pierwszy znajdzie.
Kuźwa, całą mapę dookoła przeszedłem.
Nie, nie byłeś, Wojtek, w tym miejscu, gdzie robiłem gena na górze.
Ale na górze się nie powinna pojawić.
Nie, tam na górze, gdzie ja robiłem gena sa sam. To jest taka ta dwupoziom...
Jest.
O.
A!
Trollolololo. Słuchajcie, meczyk mega, mega zacięty. I mega fajny, mega trudny.
Jesus Christ. Jaki on miał?
Także spoczko.
trzynasta, szesnasta, brutalna rozmowa. No.
O, dostałem kropelkę, bardzo ładnie.
Ja mam trzynastą rangę.
Nie, on dalej piętnastą, <laughs> także nic się nie zmienia. Ale dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się taki randomowy odcinek podobał. Był ze mną oczywiście Wojtek.
Byłem.
No chciałem mu napisać G G i patrzcie, i sobie poszedł, no. I byłem też ja. Dla was wszystkich lowki, kiski, besowskie, was buziakuję mocno i do następnego w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, cześć, no i pa!
Pa, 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 pa.